Chciałbym jeszcze raz serdecznie wszystkich przywitać. Dobry wieczór. Jest to już czwarta Wigilia, podsumowanie roku w naszym wydaniu w tak właśnie szerokim gronie. Przede wszystkim możemy podsumować to, co wydarzyło się w tym roku. Roku dobrego, roku ciężkiego, roku wyjątkowego. Rok temu na spotkaniu podobnym do tego, które jest dzisiaj, można powiedzieć, że określiliśmy swoją tożsamość. To w zeszłym roku powstała definicja Caldo Idei. Ten rok naprawdę był dla Caldo wyjątkowy, dlatego że to właśnie w tym roku rozpoczęliśmy największy cykl szkoleń w ogóle w historii Caldo. I ta wiedza, którą zdobyli nasi sprzedawcy, przeniosła ich w ogóle w inną rzeczywistość. Zaczęliście wiedzieć, o czym mówicie, co sprzedajecie. Ten rok był wyjątkowy pod względem inwestycji. Oprócz tego, że bardzo dużo inwestowaliśmy w naszą załogę, to również bardzo dużo inwestycji poczyniliśmy w relacje z naszymi klientami. Te wszystkie działania inwestycyjne przeniosły się na konkretne korzyści, konkretne wyniki, które nasza grupa w tym roku osiągnęła. 3 lata temu, kiedy Caldo realizowało sprzedaż na poziomie 50 milionów złotych, prezes Szczyrek zapowiedział, że 5 lat podwoimy ten wynik. Dzisiaj, zaledwie 3 lata później, możemy się poszczycić tym, że już ten cel został zrealizowany. Nadszedł czas, żeby ogłosić nowy plan pięcioletni. Zrealizujemy kolejne 50 milionów obrotów więcej w kolejne 5 lat. Plan ambitny, na pewno, ale realny.